Cześć moi drodzy, aktualnie znajduję się przed budynkiem dworca głównego. Dzisiaj pracuję w godzinach 18 do 22. No i cóż, wczoraj był względny spokój, dzisiaj nie zapowiada się nic innego. A miejsce, w którym jestem, to jest miejsce, gdzie bezpiecznie można się włączyć, bo jestem już na pewno w hotspocie. Tak, jeszcze orientacyjnie, hotspot przebiega mniej więcej wzdłuż linii torów kolejowych, także jak się wyjeżdża spod wiaduktu, to już właściwie jest się w hotspocie. Pierwsze zamówienie dostarczone z sowi kebab. Dość ciekawa brama, co wam powiem dalej. A tymczasem trzeba jechać, oczekiwać na kolejne zamówienia. Godzina 19:30. Tam w oddali widać budynek Komendy Wojewódzkiej, a za nim się wyjawia Sky Tower. Mówiłem ostatnio, że wybieram się w góry. <clears throat> Konkretnie wybieram się do Srebrnej Góry. Jest to nieduża miejscowość na pograniczu Gór Sowich i Gór Bardzkich. Około 60-70 km od Wrocławia. Miejscowość słynie z sportów górskich, jest to największy kompleks w Europie. Dawniej wydobywano również rudy srebra, stąd Srebrna Góra. Jedną z ciekawostek jest również kolej zębata, a raczej pozostałości. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że na trudnym podjeździe była trzecia szyna, do której były podłączane też specjalne wkłady i ta szyna wspomagała pociągi w podjeżdżaniu pod trudne podjazdy. Kolej została rozebrana w trakcie wielkiego kryzysu w latach 30. XX wieku.
Tyle właśnie z takich ciekawostek. No. Jeszcze jedna ciekawostka. Taka ostatnia w Srebrnej Górze również jest strefa enduro. Dość trudne single tracki. Jeśli ktoś jest zainteresowany MTB, to zdecydowanie polecam. 19:30 i jedno zlecenie. No. Na szczęście jesień idzie, więc niedługo jakiś ruch się rozpocznie. Zamówienie drugie. Aktualnie idę do kina, będę jechał na Nadodrze z tym. Tu się pewnie jacyś lokalni artyści rozstawiają, coś przedstawiają. Widać jakiś tłumek. Ludzi jest dość sporo. No, zamówienie dostarczone. Nawet dość fajnie było, bo zamiast jechać dookoła mogłem sobie skrócić, jadąc przez szerokie przejście między blokami. Klient czekał już na mnie pod bramą. Grzecznie poprosiłem, żeby się przedstawił i zamówienie dostał. No, do końca zostały mi już niecałe 2 godzinki. O, nawet godzina 40. Ruch zapowiadało się obiecująco. Szybko było pierwsze zamówienie, a potem siedzenie, czekanie, czytanie ciekawostek. Obecnie jestem na Placu Wolności. Na szczęście komary jeszcze nie tną, jak wczoraj. A tyle już coś widzę, chyba zaczynają się czaić. Najwyżej się znowu na Plac Solny przeniosą. Ludzi bardzo dużo, widać wakacje.
No cóż, no to trzeba sobie zaraz coś wziąć do poczytania i czekam na kolejne zamówienia. Uciekłem z tego siedliska komarów w Placu Wolności. W międzyczasie złapałem jeszcze jedno zamówienie z pizzy Fosy. Kolejny klient czekał na mnie pod bramą. Tym razem jeszcze z obcojęzycznym. Dostawa szybka, bez problemu. Nawet przyjemnie. A tymczasem do Fajrantu została godzina. Nawet nie cała. I tak nastał koniec zmiany. Pieniądze już podliczone. 35 zł z dostaw i 37 w ramach gwarancji. Szału ze zleceniami nie ma. Nie ma co ukrywać. Mamy końcówkę wakacji, więc to jest rzecz normalna. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.